We were undiscovered, didn't care for one another.
Hej, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Ja przychodzę do Was wypoczęta z nową energią po urlopie i jedziemy z tymi przepisami na nowo. Miałam dwutygodniową przerwę od nagrywania przepisów dla Was, także mam nadzieję, że nie zapomniałam, jak się gotuje. Słuchajcie, dzisiaj na śniadanie, z racji tego, że właśnie chcę Wam pokazać, dostaliśmy oscypek prosto z gór. Ja bardzo lubię oscypek grillowany. I dzisiaj zobaczyłam w Lidlu te bułki i uznałam, że będzie to idealne połączenie. Zrobimy sobie właśnie tą bułkę, na to rukola, na to zgrilluję oscypka i całość posmaruję. Znaczy całość, oscypka posmaruję żurawiną i takie dzisiaj będzie śniadanie. A do tego dam sobie ogórka w musztardzie, bo nie mogliśmy się powstrzymać i musieliśmy już jeden słoik otworzyć. Myślę, że jeszcze za wcześnie, no ale mówię, nie mogliśmy się powstrzymać, więc jeszcze ogóreczka sobie z boku dorzucę. I śniadanie gotowe, mega mam na to ochotę. Dajcie znać, czy też lubicie grillowanego oscypka z żurawiną, bo ja kiedyś jako dziecko nie lubiłam, a teraz uwielbiam. I zaraz sobie jeszcze wezmę ogóreczka.
Ja w ogóle wróciłem z Lidla z zakupów. Patrzę w koszyk i co ja kupiłem.
Zygi? W Lidlu byłeś? <laughs> No a ty jesteś taki zazdrosny, nie? O jeny, bo Zygmusia. Bo ktoś Zygmusia nagrywa, a przecież trzeba Jimusia nagrać. Na obiad zrobię coś takiego, taki wymysł jak sushi bowl to nazwałam, czyli taki, wiecie, no inspiracja resztkami z lodówki, a może nie resztkami, tylko po prostu tym, co mam w lodówce. Jak widzicie, tutaj gotuję ryż w torebkach tym razem, bo nam został z wakacji. Tutaj mój pomocnik Piotrek będzie mi siekał 4 ząbki czosnku,
To ja, sous-chef Piotr.
pół papryczki chili i pokaż ten kawałek imbiru.
To jest imbir.
I taki kawałek imbiru. To będzie nam potrzebne do tofu, które pokroję w kostkę, podsmażę na woku właśnie to, co Piotrek pokroi. Dodam tofu, już nie będę go obtaczać w żadnej mące. I do tego zrobimy sosik na bazie sosu sojowego, octu ryżowego, erytrytolu albo syropu klonowego, zaraz zobaczę. I do tego jeszcze trochę soku z limonki. Jeżeli chodzi jeszcze o dodatki, to będzie świeży ogórek i marchewka, ale marchewkę chyba zrobię marynowaną też w roztworze z erytrytolu, octu i wody w paseczkach.
Stopa z imbiru.
To nie wygląda jak stopa, Piotrek. A może trochę. Dobra. I tutaj jeszcze widzę, że mam awokado. Mam nadzieję, że ono będzie dobre, bo trochę takie jest. Mam nadzieję, zaraz je rozkroję i zobaczę. I do tego jeszcze właśnie będzie to awokado. I taki będzie sushi bowl. Jeszcze całość posypię szczypiorkiem. My lubimy takie, nie?
No.
Rzeczy.
Więc teraz poczekam po prostu, aż Piotrek mi pokroi.
Wymyśliłem nowe warzywo.
No jakie?
Szczypak.
<laughs>
Połączenie szczypiorku i szpinaku.
Dobre. Dobre. Niezłe. Jak widzicie, tutaj w miseczce mam już marchewkę. Taką drobno stargowaną w paseczki. I słuchajcie, użyłam do tego takiej specjalnej obieraczki, która jak widzicie ma takie zakończenie, które fajnie nam tnie warzywa właśnie w takie cieniutkie paseczki. Nie wiem, gdzie ona została kupiona. Wydaje mi się, że gdzieś może na rynku w Elblągu, bo dostałam ją od mojej babci. Także jeżeli zobaczycie gdzieś taką obieraczkę, to bardzo Wam polecam, bo właśnie uważam, że jest idealna do takich dań azjatyckich, żeby cienko, łatwo poszatkować warzywa. I jak widzicie, mam tą marchewkę, to jest cała marchewka, mam ją zamoczoną w wodzie. I teraz do tej wody dodam 2 łyżki erytrytolu. Możecie dodać cukru albo innego zamiennika oczywiście. I do tego dam 2 łyżki octu ryżowego. Całość wymieszam i zostawię na czas przygotowywania innych rzeczy, żeby to fajnie nam się, żeby ta marchewka nabrała fajnego smaku.
Think about me one more time before you go. Someday you'll know. Someday you'll know. You already know what I'm going to say.
I jak widzieliście na przebitkach, tofu gotowe. Podsmażyłam je najpierw razem z imbirem, czosnkiem i papryczką chili. Następnie dodałam 4 łyżki sosu sojowego, 2 łyżki octu ryżowego, 2 łyżki erytrytolu i 2 łyżki soku z limonki. I słuchajcie, taki sosik możecie go oczywiście czymś zagęścić, jakąś skrobią ziemniaczaną albo mąką, ale ja dzisiaj nie będę tego zagęszczać, bo myślę, że właśnie ten sosik fajnie połączy nam się z ryżem. Jak będzie taki leisty, to już zależy od Was. Tutaj sobie przygotowałam dodatki, czyli jak mówiłam wcześniej, ogórek, awokado, szczypiorek i ta marchewka. I będę teraz nakładać, bo ryż też już jest gotowy.
I'm lost. Finally, I think I can see clearly now. I'm in Think about me one more time before you go. Took me away from all of my fears. Kept me away from all of my tears.
I sushi bowl gotowy. Polecam Wam w ogóle takie kombinacje. Ja już trochę tych bowlów chyba pokazywałam na kanale. Są fajne, bo są w miarę lekkie. Można przemycić dużo warzyw różnego rodzaju, czy marynowane, czy właśnie świeże, jak ogórek, rzodkiewka. Naprawdę można dużo kombinować. Zamiast ryżu też można użyć czy kaszy, czy komosy ryżowej, no czego tylko sobie chcecie. Także idziemy jeść. Aha, jeszcze sezamem białym posypałam, jak widzicie. Słuchajcie, na kolację zrobię dzisiaj pieczarki faszerowane szpinakiem. Szpinak pokroję i wymieszam go z serkiem śmietankowym. Dodam 3 ząbki czosnku, soli, pieprzu. Wszystko razem wymieszam. Nafaszeruję pieczarki i całość posypię serem. Ja tutaj mam mieszankę mozzarelli light z kawałkiem oscypka.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shining every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la. My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer.
I teraz takie nafaszerowane pieczarki posypane serem wrzucam do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni. Myślę, że tak na minimum 20 minut, ale dam Wam znać. Ja włączyłam sobie termoobieg. I po 25 minutach wyjęłam pieczarki z piekarnika. Możecie zostawić je na dłużej, żeby serek bardziej się przypiekł. To już zależy od Was. Ja uznałam, że 25 minut wystarczy. Słuchajcie, uważam, że jest to świetne danie nie tylko na kolację, ale i można je zjeść. Pewnie ja jutro zjem na śniadanie albo na obiad te pieczarki. I uważam, że też jest to świetny pomysł na jedno z dań na jakąś imprezę rodzinną czy z przyjaciółmi jakąkolwiek. Zawsze, nie wiem czy u Was tak jest, ale u mnie w rodzinie często właśnie są pieczarki faszerowane mięsem mielonym, więc taka wegetariańska wersja myślę, że byłaby świetną świetnym zamiennikiem dla osób właśnie, które nie jedzą mięsa, a myślę, że mięsożercom też by coś takiego zasmakowało. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jak mogliście zauważyć, te 2 tygodnie filmy były tylko w czwartki. Jak mówiłam na początku filmu, mieliśmy urlop, więc trochę sobie odpuściłam, żeby odpocząć, ale teraz już wracam i od przyszłego tygodnia będą 2 filmy znowu tygodniowo, w poniedziałki i czwartki. Także jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli chcecie pomóc mi podbić statystyki, żeby moje przepisy były bardziej widoczne na YouTubie, to zostawcie po sobie łapkę w górę albo w dół oraz jakiś komentarz. Będę bardzo wdzięczna, bardzo mi pomożecie tym podnieść statystyki, a ja Wam bardzo serdecznie jeszcze raz dzięki i widzimy się w poniedziałek. Trzymajcie się cieplutko, bajo!